Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj jesteśmy na One Blocku, gdzie lecą nam randomowe bloki, tylko że dzisiaj nie ma muffinki. Muffinka będzie w następnym odcinku, czyli jutro. Niechcący coś się zepsuło i zrobiło nam nową wyspę w momencie, w którym tepnąłem się tutaj na tą wyspę. Da się niszczyć tylko tego bloku, więc y, tamten nie działa. Tak jakby może nie zaczynamy od nowa, ponieważ jesteśmy obok, ale jakoś i tak nie ma muffinki, tak więc możemy jakby troszeczkę pozbierać tutaj. Y, o, dobra, działa przynajmniej tyle. Musimy to podbudować. O, i w tym momencie będzie się dało to kopać. Pytanie, czy to wszystko będzie działać, bo ja to jak to zepsułem, to boję się, że może być coś nie tak. Sama trawa? Co jest? Gras. A może tak było na początku, pamiętacie może? Czy to była trawa sama na początek? Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Ej, serio, grałem w to tak niedawno, a nie pamiętam, czy wcześniej była trawa. O, melon, dobra, czyli wszystko działa moim zdaniem, dobra. O, nie, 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 dziękuję. Wiecie co, musimy jak najszybciej moim zdaniem dobudować się do naszej wyspy z powrotem, bo jak muffinka przyjdzie, to będzie na nas zła, że nam, jak jakby można powiedzieć, nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy. Tak więc przynajmniej jeden z plusów, nie będzie się tam wszystko niszczyć, tylko wszystko będzie respić się w tym, w tym miejscu, więc będę mógł sobie tutaj na spokojnie przyjść i zebrać to wszystko. Nie denerwując się, że creeper wysadzi nam to wszystko i rozwali całą wyspę. Wow, jeszcze kawałeczek. Wow, ile kwiatków przydadzą się dla muffinki. Uuu, kurczaczek, panie kurczaczku, może pan zostać dzisiaj, bo muffinki nie ma, muffinka nie będzie już was zrzucać, moje piękne zwierzaczki. O, melony, przynajmniej mamy jedzonko. O nie, o nie, teraz jest noc, nie, tylko nie to. Jak nam się zrespi jakiś creeper czy zombie, kto nas tu położy, przecież my nie mamy nic w tym momencie, żadnej zbroi, żadnego tego. Panie kurczaczku, czy pomożesz nam jak najszybciej wydobyć wszystkie rzeczy? Dziękuję, dziękuję. Po... O, dam ci nasionko, proszę cię bardzo. Jesteśmy tutaj razem, tylko ja i ty na wyspie. Potrzebujemy tu jakiejś pochodni. Czy ja mam włączony autoskok? O nie, ja przeinstalowałem, zobaczcie, przeinstalowałem Minecrafta i mam autoskok włączony. O nie. O, świnka. Panie świnko, czy mógłby pan się przesunąć troszeczkę? Rozbudujemy tej wyspę, żeby pan świnka też się mógł zmieścić. Proszę cię bardzo. O, już się tak nie ciesz, zobaczcie, jak kiwał główką. Czy mogę dać pani świn? Proszę bardzo, dla świnki. Nie da się. No nieważne. Chciałem mu dać melona, a jak może mu rzucę, to weźmie. No nie, ale kiwa głową. Co jest z tą świnią? Co tu się dzieje? Świnia, ogarnij się. Stop. Ty, posłuchała się. O matko, dobra, nie było tematu. Zaczynam się bać troszeczkę tego. Ale czemu dropi samo drewno? Tak wcześniej też było? A może i było tak, tylko wiecie, to jest drugi poziom, a my na trzydziestym, więc ja będę musiał to wszystko nadrobić przez to, ale to niestety jest wina tego, że musiałem zmienić serwer, na którym jakby graliśmy. Chłopaki jak tutaj wrócą, to oczywiście mi to wszystko przestawiam, żeby to może było w tamtym miejscu, a może i tak zostawimy. Napiszcie, czy lepiej zostawić tutaj ten jeden blok, czy może tam. I w tym momencie będziemy z Muffinką grać. Muffinka niestety jest dzisiaj e, u siebie w domku, więc nie możemy, nie możemy razem nagrać, ale za to, żeby był odcinek, postanowiłem, że nagram to sam. O, pani owieczka, przy okazji sobie bierzemy wszystkie możliwe zwierzaki, jakie tu są. Proszę się odsunąć. Nie. <laughs> Mam dość, już mi się przypomniało, jakie to jest ciężkie na samym początku. Uuu, dobra, przerobimy sobie drewienko i obudujemy tu wyspę wrotem. Szkoda, ponieważ nasze zwierzaczki zostały eksplodowane. Nie denerwuj się, Łukaszku, nie denerwuj się. Zrobimy tak, wylejemy tu wodę po boku.
Przydałaby się ta owca, która tu była, żeby mieć łóżko i żeby się przesypiać to wszystko. Czekajcie, albo jednak nie, budujemy się prosto do wyspy w tym odcinku. Nie ma to tamto. Pytanie, co się stanie, jak ja spadnę na dół. To jest bardzo ważne. Dobra, tak jak widzieliście, ogólnie mam nowego skina. Jak wam się podoba ten skin? Jak ma takie, mam takie kocie uszka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam własną pelerynę. Dostałem ją, ponieważ ja przenosiłem jakby swoje konto w Minecrafcie. Dostałem teraz taką pelerynę, więc będę sobie chodził z pelerynką. Tosław z pelerynką. Dobra, robimy crafting. Krek. O, pan kurczak do nas wrócił. Panie kurczaczku, niech się pan odsunie, bo pro znowu pan eksploduje. Proszę, proszę. Dobra, nie słucha się w ogóle. No nic się nie słucha mnie. Byleby nie było więcej. Wow, zebrałem tego dirta? Chyba nie. Musimy sobie zrobić jako, jakkolwiek siekierkę. O, żelazo by nam się przydało teraz. Jakbyśmy mieli żelazo, to byśmy wzięli tą wełnę. Z tej wełny zrobili łóżko, przespalibyśmy się i wszystko byłoby dużo lepsze. Panie owieczko, proszę, proszę. Yy, a, ale żeby przepalić żelazo, będziemy musieli mieć jeszcze piecyk, a mam tylko dwa cobblestone'a. Wszystko nie idzie po... Nie, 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 nie. Nie. To był jednak dobry pomysł. Dobry pomysł. To, tak jak widzicie, i tak ma czasem dobre pomysły, żeby wyleć sobie wiaderko wody. Wiaderko wody zawsze na propsie. Pamiętajcie, wiaderko wody jest kozak. <laughs> Wow, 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 wow. Ja nie mogę. Drewno może wykorzystamy, bo drewno będzie nam najłatwiej jakby odbudować, a dirt się przyda, żeby potem go zebrać i ewentualnie zrobić sobie tutaj farmę, no owiec, w sensie tych wszystkich, pod-, wszystkich naszych pięknych zwierzaczków. Tak, tak. I dobra, zbieramy dalej. Melonki, melonki, kurczak leci, kurczak, panie kurczaczku, złap się pan wody. Nie dam rady go raczej uratować, więc nawet nie próbuję. Szkoda, bo jakbym miał coś innego, to bym go podbudował od boku, jakby leciał. Czwarty poziom. Kamień, dobra, y, zrobimy sobie siekierkę. O, melony tak samo się szybciej. O, <laughs> nie ma tak łatwo. Kitek się nie da, kitek, kitek, łatwo. Łatwo porobił creepera, nie ma to tamto. No nie, no nie. Zjedzmy sobie na spokojnie. Jedz, jem, jedz, najedzmy się do fulla, teraz jest elegancko. Powiem wam, że jak stoję tak, to, to jest... Nie wiedziałem, że to będzie takie dobre. Patrzcie, jak stoję od tej strony i one respią się zawsze po lewej stronie, to łatwo jest nam je zepchnąć, zanim one cokolwiek nam zrobią. Boję się tylko, że one mnie mogą odepchnąć, ale to ja szybko, jak za szybko zareaguję, to myślę, że od razu złapę się tej wody, więc raczej nie powinienem zginąć. Ciekawie. O, widzisz? Widzicie? Ej, ogra-, ograłem już, już wiem, jak to, jak zbierać teraz ten blok i wystarczy, że... No ale pana krówki to może bym nie chciał, ale z drugiej strony to jest ryzykowne. Czyli w, w tym momencie pozbędę się wszystkiego, co, co, co... Ale łatwo, o matko. Nie, to ta, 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 taktyka, ta taktyka jest O P. Wow. <laughs> Łatwo, kto się spodziewał, że, że to będzie takie, takie ez, tylko że trochę bloków nam chyba jeszcze spada na dół. Ale nie jest tak źle, większość chyba łapę. Zaraz, zaraz sam się zrzucę, zrzucę się sto procent. Wow, myślałem, że to jest drewno. Dobra, idziemy budować. Deseczek. Buduję się w tym momencie w tą stronę jeszcze do tej wyspy. Raz, dwa. Zobaczymy, czy starczy mi w ogóle desek w tym odcinku. Znaczy, czy starczy mi desek. No, czy starczy, czy zdążę się dobudować. cztery, siedemnaście, dwadzieścia cztery i pół, czterdzieści siedem i osiem, piętnaście i cztery, czterdzieści dwa i osiem. No, jeszcze kawałeczek, jeszcze jestem już tak blisko mojego domku. No, no nie, no jeszcze tem albo deskami, deskami, deskami bym to w tym momencie zbudował. Raz, dwa, Dobra, przynajmniej się już dzień robi. I proszę państwa, czy to nam się uda jeszcze kilka... Ko- A, mamy to, mamy. Prawie się udało. Nie, gravelem nie będziemy się budować, piaskiem też nie będziemy budować, granitem możemy jeszcze tutaj dobudować od boku, ale nie chciałbym psuć sobie wyspy, więc powinienem zejść tutaj niżej. O, i tak. Także Mufinka nie widziała, że tutaj coś się stało dziwnego, bo będzie na nas krzyczeć. O, i jesteśmy u siebie na wyspie. Dobra, i tu jest ten... O, <gasps> Andrzejek jest i krówka, dobra, super. Czy ten blok działa? Nie działa, okej. Przynajmniej to już wiemy przynajmniej tyle. O, osioł. To robię osioł. Andrzejku, co u ciebie? Prucie, co u ciebie słychać? Słuchaj, Andrzejku, my ci zrobimy... Szy... Ej, gdzie jest wiadro? Gdzie jest wiadro lawy? Gdzie jest wiadro lawy? Mamy wiadro lawy. Gdzie jest wiadro lawy? Nie ma wiadra lawy. O, jest. Trzeba zrobić pomieszczenie dla pana Andrzejka. Żeby zrobić pomieszczenie dla pana Andrzejka, potrzebujemy jakiegoś takiego dziwnego... O, może z tego, z tego i tego. O, no i teraz byłoby easy. Chodź, panie Andrzejku, panie Andrzejku, musimy się... Musi pan tam przejść. O, tak, dokładnie. Myśmy panu zrobili taką obudówkę. Tak. Co jest pod tym śniegiem? O, to nie pasuje, bo to się spali chyba. Tak. Pan wejdzie tu do środka. Proszę bardzo, elegancja. Panu wylejemy tutaj wiaderko lawy. O, zobaczcie. No nie, krowa, krowa nie, krowa nie rób tego. No. I zobaczcie, i od razu taki, taki jakiś bardziej szczęśliwy jest, ale nie wiem, gdzie jest drugi, bo dwa były ostatnio. No nie, no. O, świnia jest też jeszcze. Dobra, czyli mamy trochę tych zwierzaczków. Tylko że boję się, że to się wszystko tutaj zapali i potem nam się to spali, jak mnie nie będzie. Więc przebudujemy to na szybko. Finka nie będzie raczej zła, bo to i tak nie jest używane już. <gasps> Nie, no dobra. Mniejsza z tym. To wydaje mi się, że się nie powinno już tak mega podpalić. A widzicie, Andrzejek jest mega zadowolony. Co nie, panie Andrzejku? Dobra, super. Tak, tak. Obramówkę. Dobra, czyli wszystkie Andrzejki będziemy tutaj zbierać. Potrzebujemy jeszcze siodła, żeby na nich jeździć. O, na świni też bym sobie pojeździł, to było kozak. Tosik, co nie, panie świnko? Dobra, czyli jeżeli tu nie działa, to to tak naprawdę możemy zabudować bez żadnego problemu. Byśmy to zabudowali wszystko, bo to jest totalnie niepotrzebne. Tą wodę już zebrali stąd. I tu trzeba będzie się pozbyć tej wody, czyli na przykład tutaj, tu, tu. O, niestety to nie będzie takie łatwe, ale, ale, ale sobie poradzimy. Przy okazji uratujemy tego pana osła z samego środku. No proszę, panie ośle. O, pozbyliśmy się. Super. Dobra, teraz wystarczy tak naprawdę wyrównać to deskami. O, tak. No to nie będzie przeszkadzać ten, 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 bo po co, co on tutaj ma do powiedzenia? Nic nie ma, panie ośle, będzie pan na razie zamknięty tam, przy okazji przeżyje pan dłużej niż jeden dzień na tej naszej wyspie, bo będzie pan schowany. Panie świnko, proszę nie podchodzić, bo jeszcze pan zleci na dół i co? No, no i powiem wam, że teraz ta wyspa wygląda elegancko. Zobaczcie, kolorowa, piękna, elegancka, pan świnka też jest, pan Andrzejek się kąpie w lawie i nawet, nawet się tutaj, to się może podpalić, ojeju. No a mniejsza z tym, dobra, jak to się spali, to się ile spali te, te bloki, to nie jest tak źle. Pan krówka już tu widzę, wow, ten autoskok, powiem wam, że to jest naprawdę zabójcze, jak tak sobie idziecie, to on sam sobie skacze, zobaczcie, patrzcie, raz, <laughs> Ja nie mogę, nie, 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 nie lubię. Wolę zdecydowanie skakać na spacji, bo boję się, żebym się po prostu zabił w tym momencie sk- skakając z tego. No, nie, ale muszę to zmienić zaraz, tylko jak skończę nagrywać odcinek. Dobra, wracamy na naszego one bloczka. Albo jeszcze posadzimy tutaj kwiatuszki. Może wtedy, o, Mufina może wtedy tego nie zauważy. Jak coś to powiem, że to jest taka specjalna droga tutaj. I tu też byśmy dookoła takie zrobili. No i szyby by się przydało zebrać. Przy okazji troszeczkę więcej piasku zbierzemy, bo wtedy byliśmy już na trzydziestym poziomie. Ten piasek nie tak często leciał, a teraz będzie go trochę więcej. Najszybciej dobiję ten level, który mieliśmy wcześniej, po to, żebyście nie musieli po prostu czekać. I jak Muffinka wróci, to już będziemy mieli ten sam poziom. No dajcie mi jedno drewno, no proszę. Dziękuję, panie drewno, że spadł pan na dół. Byśmy mieli skrzyneczkę trochę dalej, bo boję się, że creeper w takiej odległości to raczej by to wszystko wysadził. A ja się będę już z wami żegnał. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my widzimy się w następnym odcinku, czyli już z Muffinką. Na razie wszystkim!